Cześć, witam Was w kolejnym przeglądzie Marvel Now. Tak, wiem, że dzisiaj pojawiła się super ważna i wielka informacja, mianowicie kto zagra nowego Spidermana w tej nowej wersji porozumienia Marvel i Sony. Tylko czy naprawdę to jest taka wielka informacja? Tom Holland, bo tak nazywa się aktor, który właśnie wcieli się w tę rolę, nie jest jakoś wyjątkowo znanym aktorem, grał przede wszystkim drugoplanowe role w też takich mniej znanych filmach i nie wydaje mi się, żebyśmy mogli tak naprawdę coś więcej o tym powiedzieć, mieć jakąkolwiek opinię, co najwyżej do tego, jak wygląda. No wygląda tak jak nastoletni chłopak, którym on jest, bo chyba ma 19 lat. Więc nie jestem w stanie w żaden sposób wypowiedzieć się na ten temat i dlatego nie będę tego robił. Mając więc to z głowy, przejdźmy do omówienia samego Marvel Now i tytułu, który na dzisiaj wybrałem, czyli Thunderbolts. Thunderbolts to niemały tytuł. Uważam, że przeszedł z dosyć sporym echem w czasie, kiedy ukazywał się w Marvel Now w Stanach, ze względu na to, jakie postacie zostały dobrane do tej wersji właśnie zespołu Thunderbolts. Bo warto jeszcze o samym zespole i o tej nazwie powiedzieć dwa słowa, skąd oni się wzięli. Mianowicie pierwsze Thunderbolts powstało po serii w latach 90. z takim potworem, który nazywał się Onslaught. Pewnie wielu z was kojarzy, kim on jest, jak on powstał i jak bardzo namieszał w świecie Marvela. W każdym razie po walce z nim bohaterowie zniknęli. No, prawdopodobnie byli uważani za zmarłych, właściwie wszyscy poza mutantami. No więc powstała nagle taka pustka i znikąd pojawiła się drużyna superbohaterów, która nazywała się Thunderbolts. Jak się później okazało, tak naprawdę na liderem, który nazywał się wtedy Citizen Five, był nie kto inny jak Baron Zemo, czyli przeciwnik Kapitana Ameryki, i chciał on zdobyć sławę i renomę swojej drużyny jako ci nowi superbohaterowie, potem żeby oczywiście potem wykorzystywać tego do własnych celów. Część drużyny się z tym zgadzała, część nie, bo to byli właściwie wszystko złoczyńcy, którzy pod nowymi przydomkami, pod nowymi maskami, niektórzy szukali odkupienia, inni popierali wizję, złowieszczą wizję Barona Zemo. No i tak ta pierwsza drużyna istniała. Następnie tych wersji było jeszcze całkiem sporo. Drużyna Hawkeye'a, drużyna oczywiście Normana Osborna, którą może ze względu na numer wielkiej kolekcji komiksów Marvela część z was kojarzy, czyli ci tacy złoczyńcy, którzy mogli skracać sobie wyroki za pracę dla rządu, coś jak Suicide Squad w DC. Jednak nie było to takie proste, bo oczywiście Norman Osborn używał ich do własnych celów i bynajmniej nie wyglądało to tak różowo, jak na papierku miało wyglądać. Później była na przykład wersja Luke'a Cage'a, który już robił to, co powinien robić, czyli Faktycznie używał tych więźniów, dając im trochę lepsze warunki więzienia, skracając ich wyroki. No i tym razem misje były już słuszne, no, jak na Luke'a Cage'a przystało. Odmian i założeń Thunderbolts było bardzo dużo. Tu jednak skupię się na tą właśnie najnowszą wersją, czyli tą, która pojawiła się w Marvel Now. No i jest ona bardzo ciekawa i był to komiks, który zdecydowanie zainteresował większość czytelników ze względu na postacie, jakie zostały tam dobrane. No więc są to Red Hulk, czyli generał Thunderbolt Ross, Punisher, Elektra, Deadpool, Ghost Rider, który pojawił się troszeczkę później, a także Agent Venom, czyli Flash Thompson. Jak słyszycie, wszystkie te postacie odniosły mniejszy lub większy sukces w swoich solowych przygodach. Właściwie każdy z nich chyba poza Red Hulkiem miał tak naprawdę, raczej słynął z tego, że był raczej samotnikiem, miał swoje własne przygody, raczej na boku uniwersum Marvela, raczej nikt z nich nie mieszał się w sam środek tych największych zadym, największych eventów. Mówię, z wyjątkiem Red Hulka, który de facto był w tej kluczowej ekipie Avengers swego czasu. No więc pytanie brzmi, jak taka drużyna z takich samotników w ogóle może wypalić? Jeszcze jak do tego dołożymy lidera, czyli wroga Hulka, który tutaj pojawia się pod pseudonimem Red Leader, który oczywiście cały czas knuje gdzieś coś tam na boku, jak to pozbyć się pozostałych członków drużyny, on właściwie od samego początku cały czas to knuje, no to wychodzi z tego całkiem niezła mieszanka wybuchowa. No jak w ogóle dochodzi do zebrania owej drużyny? Jak to jest możliwe, że takie indywidia jednoczą się we wspólnym celu? Jeżeli wiecie, kim jest generał Thunderbolt Ross, to jest gościu, który cały czas ganiał jednego zielonego faceta, a potem sam zrobił się wielkim czerwonym facetem. Jako generał, który właśnie pracował nad najróżniejszymi projektami naukowo-magicznymi itd., itd., no, zostawił w życiu sporo, że tak powiem, niedokończonych spraw, sporo brudów, które chciałby teraz posprzątać. No i tym bardziej, że on zdezerterował z armii, ukrywa się, większość uważa, że jest martwy, cała masa osób dalej nie ma pojęcia nawet, że on jest Red Hulkiem, także ma do tego sposobność. No więc zbiera on właśnie takie osoby typu Punisher, typu Elektra, typu Deadpool i proponuje im coś takiego. On ma właśnie te swoje niedokończone sprawy i chciałby, żeby oni mu w nich pomogli, ale w zamian za to każdy z nich będzie mógł wymyślić jedną misję, na którą będzie mógł wysłać cały ten zespół. Czyli na przykład jeśli Punisher zdecyduje, że chce rozwalić jakąś rodzinę mafijną w jakimś mieście, prawdopodobnie w Nowym Jorku, gdzie czyści, No to kiedy przyjdzie jego kolej, cały zespół będzie zobowiązany, żeby mu w tym pomóc. I tak dalej. Wszystkich oczywiście z was pewnie interesuje, jakież to zadanie dla drużyny mógłby wymyślić Deadpool. Serię czyta się naprawdę dobrze. Szczególnie wstęp, to ich zjednoczenie się, chemia pomiędzy nimi. Zwróćcie uwagę, że praktycznie wszyscy z nich ubierają się na czarno-czerwono. Oczywiście Agent Venom czy Punisher odpowiednio modyfikują swój uniform i białe pola zastępują czerwonymi, żeby pasować, że tak powiem, do reszty drużyny. I ta właśnie ciągła wymiana zdań między Deadpoolem, Punisherem, Venomem, Elektrą. Hulk jest oczywiście trochę na boku jako ten lider, później właśnie wkraczający w to Ghost Rider, który jak najbardziej pasuje do tej ekipy. Humor, ale także taka naprawdę fajnie opisana akcja, to się naprawdę przyjemnie czyta. Z jednym wyjątkiem, moim osobistym zdaniem, pod koniec ta seria złapała dosyć sporą zadyszkę. Jej ostatni numer jest naprawdę niezły, ale kilka poprzedzających wydaje mi się, że tam lekko poziom spadł, ale z drugiej strony cały czas nie brakuje tam tych ulubionych postaci, więc jeżeli uwielbiacie Punishera, Elektrę czy Deadpoola, to nawet w tych słabszych numerach dalej ich znajdziecie. Co może być wstępną taką blokadą i może na początku odrzucić was, to grafika. Początkowe numery, ten pierwszy zeszyt ma bardzo taką specyficzną kreskę, bym powiedział, że trochę taką grubą, przypominającą może w pewien sposób to, co widzieliście w Avengers Wojna bez końca, która niedawno pojawiła się na polskim rynku. Nawet bym powiedział, że jeszcze taka trochę toporniejsza. Kreska później się troszeczkę zmienia, według mnie staje się przystępniejsza, ale no te pierwsze parę numerów, jeżeli ktoś lubi te postacie, a nie przypadnie mu grafika, trzeba przecierpieć, ale uważam, że warto, bo sama treść jest naprawdę wystarczająca i ja potrafiłem, że tak powiem, przymrużyć oko na wady, które moim osobistym zdaniem były właśnie w tym stylu rysowania, który nie pasował do takich postaci. Na końcu warto jeszcze zaznaczyć, że sama seria dosyć mocno w pewnym momencie zazębia się z eventem Infinity. To jest jeden z największych eventów, który miał miejsce podczas całego Marvel Now i parę numerów, jeżeli się nie mylę, to był 11, 12, mniej więcej na tej wysokości numery zaczynają się trochę mocno zbiegać, ponieważ jeżeli wiecie, Infinity dzieje się przede wszystkim w kosmosie, ale pod nieobecność Avengers Thanos atakuje Ziemię, no więc Thunderbolts akurat znajdą się w Nowym Jorku, kiedy następuje atak kosmitów i odpowiednio sobie z tym radzą. Tak więc podsumowując, duża brutalność związana ze wszystkimi tymi postaciami, absurd Deadpoola, a także interesująca chemia pomiędzy bohaterami, którzy są przede wszystkim samotnikami i tak naprawdę niezbyt dobrze działają w grupie, ale jednak z jakiegoś powodu tutaj się na to zgodzili. Każdy ma tam swój pomniejszy powód. Razem według mnie owocuje naprawdę porządną serią, naprawdę dobrym komiksem, który czyta się świetnie i fan każdej z tych postaci, którą wymieniłem, znajdzie tutaj coś dla siebie, ponieważ każda ma swoje 5 minut i, że tak powiem, jest wręcz nie jeden numer poświęcony tylko i wyłącznie dla tej jednej postaci, dla tego jednego bohatera, zwykle wynikając z tego, że właśnie wytyczył on lub ona swoją misję i reszta bohaterów musi się niejako ustawić pod niego. Także dla fanów tych trochę mniej bohaterskich superbohaterów jak najbardziej polecam. To wszystko, jeśli chodzi o moje podsumowanie komiksu Thunderbolts w tym runie Marvel Now. Mam nadzieję, że naświetliłem wam jakoś, na czym ta seria polega i jeżeli lubicie te postacie, to może sięgniecie właśnie po te numery. Kto wie, może kiedyś nawet pojawią się u nas w Polsce. Do następnego razu. Cześć.